Panie doktorze, w 2023 roku w Klinice Chirurgii Ogólnej przeprowadzono 258 przeszczepień wątroby. To na pewno rekordowa liczba i jednocześnie ona sprawia, że placówka stała się jednym z największych ośrodków transplantacyjnych w Europie, tak śmiało możemy chyba powiedzieć. Tylko w minionym roku w klinice przeprowadzono również pionierskie w kraju transplantacje podzielonej wątroby jednego dawcy dwóm biorcom. Na czym polegała wyjątkowość tej operacji?
Technika znana już jest od wielu, wielu lat. To nie jest tak, że to jest jak bardzo strasznie nowa rzecz, że tutaj dzielimy narząd dla dwóch dawców. Jest to technika, która pozwala niewątpliwie zwiększyć tam pulę organów do wykorzystania, zwłaszcza u osób, powiedzmy, o bardzo budowie ciała takiej delikatnej, kruchej, które osoby mamy poniżej 50 kg wagi czy 54, 5 kg wagi, dla których normalne narządy w naszej populacji są, no, rzadko się trafiają takie narządy, żebyśmy mogli je wykorzystać. W związku z tym technika, która wyszła swoje korzenie, jakby wyciąga ze kraju wschodu, z Japonii, gdzie tam dokonało pierwszych w ogóle na świecie podziału wątroby i my zdecydowaliśmy się tę technikę wykorzystać właśnie, żeby można było dzięki temu jednemu narządowi przeszczepić dwie osoby, co nam zdecydowanie skraca listę osób oczekujących, gdyż mamy wtedy dwa narządy jakby do wykorzystania. Niestety wadą tej techniki jest to, że osoby muszą być bardzo drobne. W naszym kraju tych osób no, nie mamy wielu bardzo drobnych, ale z drugiej strony patrząc, jeśli mamy już taką osobę bardzo drobną, to normalny narząd dla niej troszkę jest narządem za dużym przeważnie, w związku z tym można jakby ugrać dwie rzeczy przy jednej okazji, zmniejszyć liczbę osób oczekujących do przeszczepienia, a jednocześnie zaspokoić potrzebę tych najdrobniejszej budowy osób.
No właśnie, żeby udało się taką operację przeprowadzić, ten organ musi spełniać pewnego rodzaju kryteria. Musi być dobrym organem, możemy tak chyba powiedzieć.
Tak, to musi być bardzo dobry organ najwyższej jakości, tak powiem, bo on będzie na pół dzielony, w związku z tym będzie każdy z biorców będzie dysponował tylko połową organu, w związku z tym organ nie może budzić jakichkolwiek zastrzeżeń, jeśli chodzi o jego funkcjonalność, jego jakość, bo musi służyć na wiele lat tym osobom, to prawda?
Mhm. Jak wygląda taka operacja takiego organu? Dzieli się go na kilka części. Na ile części możemy go podzielić? Ile osób może z tego skorzystać?
Znaczy, operacja jest troszkę bardziej logistycznie skomplikowana niż takie te typowe transplantacja wątroby, z tego względu, że po prostu trzeba zaangażować więcej osób. Tych zespołów będzie więcej, wiadomo, jeden będzie zespół pobierający narząd, ale to nie koniec, bo oprócz tego, bo otrzymujemy w końcu dwa narządy, w związku z tym musimy mieć dysponować dwoma salami operacyjnymi, dwoma zespołami, które wykonają hepatektomię, czyli usunięcie narządu w biorcy i drugi zespół jeszcze, który będzie wszczepiał zmniejszone o połowę narząd, czyli już mamy w tym momencie 5 zespołów, a jeszcze jeden zespół będzie potrzebny do podzielenia wątroby, to sama procedura podziału narządu zajmuje około 3 godzin. W związku z tym łącznie zaangażowanych w taką procedurę będzie, okaże się, około pewnie 20 osób.
Jak pan doktor wspomniał, nieczęsto się to zdarza, a to wynika z kolei z tego, że jakość tych organów nie zawsze jest dobra.
Tak, no muszą to być organy dosłownie rzeczywiście nie budzące żadnych wątpliwości, w idealnym stanie, także w naszej populacji, jakby w naszych warunkach polskich jest to około 10% narządów, które nadają się do tego typu wykorzystania dalej.
Czy to wynika, czy możemy wysnuć taką tezę, że my o siebie nie dbamy i w związku z tym te organy są też takie, jakie są?
Nie, dbamy o siebie, zwłaszcza w ostatnich latach społeczeństwo troszkę lepiej dba o siebie, ludzie się żyją znacznie zdrowiej. Natomiast taka jest prawda, że no, te organy dzielone jakby one po prostu albo muszą być wyjątkowo dobrej jakości, więc albo bardzo młode i też odpowiedniej wielkości. Także tutaj idzie kilka kryteriów, które uniemożliwiają tak by podział wszystkich narządów. A poza tym trzeba mieć odpowiednio małych biorców, bo wiadomo, że największą korzyść odniosą bardzo mali, mają o małej wadze osoby, których na liście oczekujących nie jest aż tak wcale dużo.
Mhm. Panie doktorze, w Polsce w zeszłym roku przeszczepiono 523 wątroby, co jest na pewno wynikiem rekordowym. Dla porównania w 2022 przeszczepiono 334 wątroby. Skąd taki wzrost i jakie czynniki o tym zadecydowały?
Bardzo nas cieszą te liczby przede wszystkim, bo właściwie takie liczby już powyżej 500 przeszczepień wątroby, to jakbyśmy cofnęli się z czasem jeszcze 10 lat do tyłu, czy jeszcze 15 lat do tyłu, to by były w ogóle zdumiewające dla nas wszystkich liczby, bo wtedy przeszczepień było połowę mniej narządów wątroby albo jeszcze mniej. Nas bardzo cieszy, że te liczby no, skutecznie wzrastają z roku na rok i w tym roku nasza klinika myślimy, że przekroczy 300 przeszczepień bez problemów. W tej chwili przeszczepiliśmy 112 narządów, a mamy w sumie 4 miesiące tego roku, także przed nami być może jest furtka do przeszczepienia 300 narządów, ale to nas bardzo cieszy przede wszystkim z dwóch względów. Potrzeby polskiej transplantacji wątroby to jest około 500 narządów rocznie, czy powyżej 500 narządów. Bo my to uzyskaliśmy w tamtym roku już. Co za tym idzie, osoby na liście oczekujące do transplantacji wątroby praktycznie przestaną umierać. Nie to, że te potrzeby my wyczerpiemy, nie będzie kogo przeszczepiać. Będzie, bo ciągle chorują nowe osoby, ale o to chodzi, że osoby oczekujące na narząd po prostu nie będą ginąć na liście oczekujące do przeszczepienia narządu.
Mhm. To oznacza, że to wszystko idzie w dobrym kierunku.
Tak, to idzie w bardzo dobrym kierunku. Takie są potrzeby społeczeństwa, takie są potrzeby naszego kraju przede wszystkim i nas to cieszy, że to właśnie zmierza wszystko w tym kierunku, a nie w innym.
To są dane optymistyczne, z których się bardzo cieszymy. Temat jeszcze jeden, który chciałbym z panem poruszyć. W ubiegłym roku została podpisana umowa pomiędzy Polską a Litwą dotycząca możliwości pobrania narządu do transplantacji od dawcy z Litwy. Taka współpraca między narodami, ona istnieje od dawna. Czy to jest jedna z takich umów albo jedna z pierwszych takich umów?
Nie, takie współprace istnieją na świecie od lat, jakby w Unii Europejskiej działa Eurotransplant, który jesteśmy częścią Eurotransplantu, tak naprawdę jesteśmy, Poltransplant jest jakby częścią Eurotransplantu, natomiast do tej pory rzeczywiście z Litwą takiej umowy nie mieliśmy, ale już Dzięki temu, że nasz kraj podpisał tego typu umowę o współpracach, w tym roku przeszczepiliśmy trzy narządy z Kowna, także dziękujemy kolegom na Litwie za zgłoszenie narządów, nie zmarnowały się.
Proszę mi powiedzieć, jak wygląda taka koordynacja takich działań między Polską a przykładowo Litwą albo innym krajem?
Znaczy, ta koordynacja nie jest jakoś tam znacznie odbiegająca od standardowej koordynacji, jedynie co czasami trzeba liczyć się z barierą językową, gdyż koledzy, którzy byli na przykład na Litwie, powiedzieli, że największym problemem była oczywiście bariera dokumentacji medycznej w języku litewskim, bo tłumacz z nami nie jeździ, także niestety to była jedyna największa bariera. Procedury właściwie wyglądają wszędzie podobnie, porównywalnie, także nie jest to jakiś kłopot proceduralny czy medyczny, jedynie czasami rzeczywiście potrafi być bariera językowa, zwłaszcza w języku litewskim. No chyba ja nie znam języka litewskiego, a całe szczęście angielski jest językiem międzynarodowym w tej chwili, także pozwala nam tych kłopotów uniknąć.
Aha. Czy takich przeszczepów będzie więcej, takich międzynarodowych, bo tak chyba możemy powiedzieć?
Znaczy teraz świat się zmniejsza, także ja myślę, że do przeszczepi tak samo skraca się czas podróżowania po świecie, w związku z tym prawdopodobnie musimy oczekiwać, że być może taka współpraca narodowa nie tylko z Litwą, ale również z krajami innymi ościennymi będzie podtrzymywana i prawdopodobnie rozszerzana na inne kraje. Działa w obie strony i również koledzy z Litwy też uzyskają korzyści z takiej współpracy, także taka współpraca jest jakby najbardziej pożądana.
Panie doktorze, to będzie pytanie, na które mam nadzieję pan mi odpowie i nasi widzowie na pewno skorzystają. Proszę mi powiedzieć, jak my, zwykli ludzie funkcjonujący na co dzień, powinniśmy zadbać o swoją wątrobę?
Znaczy wątroba niestety jest narządem, który w czasie życia osobniczego się zużywa, można tak powiedzieć kolokwialnie, bo no niby ma legendarne zdolności regeneracji, ale to troszkę są mity. Przede wszystkim trzeba unikać alkoholu, bo alkohol jest głównym szkodnikiem dla naszej wątroby, on prowadzi po prostu do zmian nieodwracalnych. Wszyscy myślą, że wątroba się zregeneruje, to są jakieś super leki, tabletki cudowne, które zregenerują narząd. No tak się niestety nie dzieje. Włóknienie, do którego dochodzi na skutek spożywania alkoholu, jest właściwie procesem nieodwracalnym. Jest procesem w jedną stronę jakby biletem i jedyną rzeczą, którą możemy zrobić, to zdrowo żyć, promować zdrowe życie i nie pić alkoholu, bo to nam wszystkim skraca życie o średnio 10-15 lat.
Z biegiem lat wiedza na temat dbania o zdrowie, dbania o wątrobę między innymi jest coraz większa. Pan widzi te zmiany w społeczeństwie, które następują na przestrzeni kolejnych lat?
No, znaczy te zmiany wszyscy widzimy oczywiście, bo w tej chwili nikogo nie dziwi średnia wieku, która w ostatnich latach spadła w ciągu ostatnich 2 lat o 2 lata właściwie w Polsce, ale w ciągu 20 lat zwiększyła się o ponad 10 lat. W tej chwili kobiety w Polsce średnio żyją powyżej 80 lat, mężczyźni 76, no to jeszcze 15 lat temu rzeczywiście to byłyby spektakularne dane, które właściwie by każdego nas zaskoczyły w tej chwili. I tak odbiegamy od krajów zachodniej Europy, gdzie średnia długość życia, już nie mówiąc o krajach jak Japonia, gdzie średnia długość życia jest powyżej 80 lat. No ale dążymy w tym kierunku, z roku na rok mam nadzieję, że będzie się poprawiało.
Czynnik, taki współczynnik właśnie długości życia to świadczy o jakby bogactwie kraju, o nie tylko o bezpośrednio dbaniu o siebie, ale również o pewnej jakby zamożności, świadomości osób, które żyją w tym kraju i jakby o społeczeństwie.
Czyli patrząc na nasze polskie społeczeństwo, idziemy w dobrym kierunku.
Jak najbardziej. U nas rzeczywiście idziemy w dużo lepszym, do bardzo dobrym kierunku. Żyjemy wszyscy coraz dłużej, coraz zdrowiej. Teraz osoby 60-letnie, można powiedzieć, wyglądają przecież świetnie, funkcjonują świetnie. Jeszcze lat temu 20, 15. Osoby już były uważane za osoby stare właściwie, że idą na emeryturę jako starcy, umierają kilka lat później. W tej chwili te osoby przecież funkcjonują między nami zupełnie do 70, 80 lat, często w bardzo dobrej kondycji.